Za nami Kongres Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego. W Paryżu ogłoszono nowe wytyczne dotyczące między innymi leczenia hipolipemizującego. Stało się to w zaledwie trzy lata od ogłoszenia wcześniejszych rekomendacji. Jakie są najważniejsze zmiany? Zapytamy dziś w programie Oblicza Medycyny profesora Krzysztofa Filipiaka z pierwszej Katedry i Kliniki Kardiologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, jakie modyfikacje wskazałby pan jako najistotniejsze właśnie w wytycznych dotyczących leczenia hipolipemizującego?
Te nowe europejskie wytyczne dotyczące leczenia hipolipemizującego, one właściwie w kilku punktach są kompletnie różne od wytycznych poprzednich z dwa tysiące szesnastego roku. Przede wszystkim zmieniły się cele leczenia. Naszym głównym celem leczenia pozostaje tak zwany zły cholesterol, czyli L D L cholesterol. To jest bardzo ważne, to jest ważne dla chorych dużego i bardzo dużego ryzyka. No, nawet wyodrębniono taką grupę ekstremalnie wysokiego ryzyka, gdzie, uwaga, L D L cholesterol mogę obniżać do wartości poniżej czterdziestu miligramów na decylitr. To są już niskie wartości L D L cholesterolu, ale one wynikają z ogromnego postępu wiedzy, który dokonał się w ciągu ostatnich trzech lat.
Mhm.
Dwa leki, alirokumab, evolocumab, te leki dokładane do poprzednich leków hipolipemizujących, czyli do statyn i ezetimibu, a obniżają jeszcze bardziej L D L cholesterol i w badaniach okazało się, że nie tylko obniżają dalej L D L cholesterol, ale dają dodatkowe korzyści, czyli jeszcze mniej zgonów, jeszcze mniej zawałów serca, jeszcze mniej udarów mózgu.
Mhm. Mhm.
Czyli jesteśmy w stanie przedłużyć życie znowu pacjentom wysokiego i bardzo wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego, te leki podając.
Mhm. Panie profesorze, wspomniał Pan o tych y, ambitnych celach, które wyznaczyły, y, wyznaczają nowe wytyczne, ale można powiedzieć, że polscy specjaliści kardiolodzy byli w awangardzie, bo trzecia deklaracja sopocka już y, takie y, przecież wytyczne zaproponowała.
Bardzo mi miło, że wspomina Pani o trzeciej deklaracji sopockiej. Rzeczywiście jesteśmy z niej bardzo dumni. To jest dokument Sekcji Farmakoterapii Sercowo-Naczyniowej Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, czyli polski dokument, który właściwie no, w roku poprzedzającym, w dwa tysiące osiemnastym został opublikowany i wszystkie docelowe wartości L D L cholesterolu, które w nim zawarliśmy, są identyczne z dokumentem europejskim, którego no, treści nie mogliśmy znać i nie wiedzieliśmy, jakie zostaną przyjęte.
Mhm. No właśnie.
Myślę, że wszyscy tak samo interpretowaliśmy duże randomizowane badania. Już wiemy, że na przykład po zawale serca L D L cholesterol nie ma być poniżej siedemdziesięciu miligramów na decylitr, jak dotąd mówiliśmy, ale poniżej pięćdziesięciu pięciu miligramów na decylitr.
Mhm.
Jedyna drobna różnica między tak zwaną deklaracją sopocką, czyli polskim dokumentem, a dokumentem teraz europejskim opublikowanym we wrześniu, dotyczy tej grupy ekstremalnie wysokiego ryzyka.
Mhm.
Śmiem powiedzieć, że polski dokument lepiej ją Definiuje, czyli dokładnie wiemy, kto jest w grupie ekstremalnego ryzyka i my powiedzieliśmy, że L D L cholesterol w grupie ekstremalnego ryzyka ma być poniżej trzydziestu pięciu miligramów na decylitr. Europejczycy mówią poniżej czterdziestu miligramów na decylitr. To naprawdę jest nieduża różnica, to jest różnica pięciu miligramów na decylitr.
Mhm.
Złośliwi mówią, że Europejczycy powiedzieli czterdzieści, bo to się ładniej przelicza na milimole i to można powiedzieć, że poniżej jednego milimola na litr.
Mhm.
Natomiast my mówimy poniżej zero przecinek dziewięć milimola na litr. Notabene jakbyśmy byli w Krakowie i na południu Polski, to część słuchaczy i lekarzy pewnie miałaby trudności w tych miligramach na decylitr, bo akurat to jest taka enklawa w Polsce dziwna, Kraków i Małopolska, gdzie lekarze posługują się milimolami na litr.
Mhm.
Cała Polska posługuje się miligramami na decylitr.
Panie profesorze, to są bardzo ambitne cele do osiągnięcia w terapii. Czy polscy lekarze mają, no krótko mówiąc, oręże, żeby, żeby takie wyniki u swoich pacjentów osiągać?
I z tym jest duży problem, bo jeżeli jeszcze mówię o grupie, no powiedzmy, wysokiego ryzyka, gdzie dzisiaj mam osiągać L D L nie poniżej stu, ale poniżej siedemdziesięciu miligramów na decylitr, to mogę to osiągnąć dużą dawką statyny i ezetimibu.
Mhm.
Mam dzisiaj na rynku dostępne komercyjnie bardzo ciekawe preparaty kombo, czyli w jednej tabletce mam statynę i ezetimib, czyli mogę ten pierwszy i drugi krok leczenia, bo pierwszy krok leczenia to są statyny, drugi krok leczenia to jest ezetimib, mogę łatwo realizować.
Mhm. Tak. Mhm.
W Polsce te leki są tanie, dostępne, trzeba po prostu o nich pamiętać, trzeba je stosować w dobrych dawkach. Mamy olbrzymi natomiast problem z tą grupą L D L poniżej pięćdziesięciu pięciu i L D L poniżej czterdziestu albo poniżej trzydziestu pięciu miligramów na decylitr, ponieważ w tej grupie prawdopodobnie u większości chorych nie osiągnie się tego statyną ezetimibem, należałoby dołożyć inhibitor P C S K dziewięć.
Mhm. trzydziestu pięciu. Mhm.
No myślę, że można powiedzieć, jakie są dzisiaj inhibitora P C S K dziewięć, bo on nie jest refundowany. To są koszty terapii miesięczne dwa tysiące złotych za dwa zastrzyki. No więc powiedzmy sobie od razu, że większość naszych pacjentów odmawia zakupu takiego leku, bo ich nie stać na to, żeby jeden lek w hipercholesterolemii kupować za dwa tysiące złotych miesięcznie. W Polsce mamy program lekowy, ale tylko dla malutkiej grupy pacjentów z hipercholesterolemią rodzinną.
No właśnie.
Tych pacjentów na razie włączonych w skali kraju jest kilkudziesięciu, co oznacza, że to jest w ogóle kropla w mocu, w morzu potrzeb.
A skala problemu, przypomnijmy, jak duża jest.
Skala problemu, do końca nie wiemy, ile tych osób z hipercholesterolemią rodzinną jest, które dane epidemiologiczne mówiłyby, że to jest może kilkadziesiąt tysięcy chorych, natomiast ich bardzo trudno znaleźć, wyłapać, wdrożyć do programu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast prawdziwym wyzwaniem jest stosowanie tego w szerokiej grupie prewencji wtórnej, czyli na przykład u pacjentów po zawale serca. Ja myślę, że to jest najważniejszy taki take home message tej naszej rozmowy. Chciałbym, żeby to wszyscy sobie uświadomili. Ja to powtórzę jeszcze raz z całą mocą. Każdy pacjent po zawale w Polsce, a zawałów ostrych zespołów wieńcowych mamy rocznie wszystkich pewnie typów ostrych zespołów wieńcowych ponad sto tysięcy, a może nawet sto czterdzieści tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy typowych zawałów, siedemdziesiąt tysięcy niestabilnej choroby wieńcowej, czyli pewnie ponad sto czterdzieści tysięcy nowych ostrych zespołów wieńcowych co roku. I wszyscy ci chorzy mają mieć L D L cholesterol poniżej pięćdziesięciu pięciu a nie tak jak jeszcze miesiąc temu mówiłem, poniżej siedemdziesięciu miligramów na decylitr. Teraz nowe wytyczne mówią tak, że u każdego tego pacjenta włączam statynę, ezetimib, oceniam to po kilku tygodniach. Jeżeli on nie doszedł do wartości L D L cholesterolu poniżej pięćdziesięciu pięciu miligramów na decylitr, to oznacza, że muszę mu włączyć inhibitor P C S K dziewięć.
Mhm.
No i tu mam problem. Inhibitor P C S K dziewięć nie jest dostępny dla pacjentów z zawałem. Powiedzmy sobie od razu, to jest bardzo duży problem. Na pewno pani redaktor zna i na pewno wielokrotnie z poprzednimi rozmówcami rozmawiała o tak zwanym programie K O S, K O S zawał, czyli koordynowanej opieki po zawale.
Tak. Zresztą jesteśmy tu wtrącę tuż przed Kongresem Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, gdzie szczegółowe wyniki programu KOS-Zawał mają zostać ogłoszone.
Ten program, no szczegółowe wyniki tych chorych, którzy są włączeni do tej grupy i od razu mogę powiedzieć, że to jest program, który dzisiaj właściwie, przepraszam, powiem to ostro i bez ogródek, no, nie ma racjonalnych podstaw w zakresie opieki hipolipemizującej.
Tak. Mhm.
Bo jeżeli wytyczne europejskie mi mówią, że po dwunastu tygodniach maksymalnie, bo to jest sześć tygodni na ocenę statyny plus sześć tygodni na ocenę statyny z ezetimibem, jeżeli ktoś po dwunastu tygodniach nie osiągnął L D L cholesterolu poniżej pięćdziesięciu pięciu miligramów na decylitr, to musi dostać inhibitor P C S K dziewięć.
To nie ma na co czekać. Mhm.
I to powinno być zapewnione w K O S-ie, czyli w systemie krajowym opieki koordynowanej nad pacjentem z zawałem serca.
Mhm.
E, ujawnię może, kongres mamy od jutra Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Powiem, że mam nawet takie przezrocze przygotowane na jednej sesji, gdzie mam martwego kosa, bo myślę, że kos jest martwy.
Mhm.
Niestety w kosie, w polskim programie nie mamy możliwości leczenia pacjentów inhibitorami P C S K dziewięć i jest to rzecz bardzo, bardzo niepokojąca polskich kardiologów.
Panie profesorze, jakie jeszcze zmiany Pana zdaniem w programie lekowej są, w programie lekowym dotyczącym leczenia inhibitorami P C S K dziewięć są niezbędne?
To znaczy trzeba w ogóle nowy program z inhibitorami P C S K dziewięć dla prewencji wtórnej, czyli dla pacjentów bardzo wysokiego ryzyka po zawałach, udarach, rewaskularyzacjach, bo tacy pacjenci byli włączani do olbrzymich programów, gdzie było kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy chorych.
Mhm. Wtórnej. Mhm.
Ja mówię tutaj o programach klinicznych takich jak Odyssey Outcomes i badanie Fourier. To są dwa badania, alirocumab, evolocumab, które pokazały, że te leki muszą być właśnie w tej grupie podawane.
Mhm.
I dlatego te wytyczne europejskie no, tak się zmieniły i mówią właśnie o takich docelowych wartościach L D L cholesterolu. Nie wiem, czy pani redaktor chce wchodzić w szczegóły, jak to...
Właściwie chciałam zapytać, jak inne kraje sobie poradziły z tym wyzwaniem.
No, poradziły sobie tak, że w większości krajów europejskich już jest inhibitor P C S K dziewięć refundowany.
Mhm.
Są nieliczne kraje, takie jak niestety Polska, które refundują tylko w inhibitor P C S K dziewięć hipercholesterolemii rodzinnej.
Mhm.
No jest kilka krajów byłego Związku Radzieckiego i, i naszej może części dawnej geograficznej, gdzie w ogóle nie ma refundacji dla inhibitora P C S K dziewięć, ale myślę, że no, powinniśmy jednak być w tej lepszej części Europy i do niej zmierzać, a więc do takiej sytuacji normalnej, gdzie inhibitor P C S K dziewięć jest dostępny dla naszych pacjentów.
Mhm. Panie profesorze, a co z pacjentami, którzy nie tolerują statyn?
Pacjenci, którzy nie tolerują statyn, no przede wszystkim postaram się sprawdzić, czy to jest nietolerancja prawdziwa, czy oni być może chociaż małą dawkę statyny mogą przyjmować.
Mhm.
Jeżeli mogą małą dawkę statyny, to oczywiście stosuję nawet najmniejszą możliwą tolerowaną dawkę statyny. Dołączam ezetimib, bo być może na ezetimib nie są, nie są w jakiś sposób uczuleni, czy będą go tolerować.
Mhm.
A na, jeżeli zdarzyłby się pacjent, który nie toleruje ani statyny, ani ezetimibu, to sam, ten sam algorytm leczenia, czyli on też potrzebuje inhibitora P C S K dziewięć.
Inhibitora. Mhm.
Czyli mogę sobie wyobrazić pacjentów, którzy na przykład będą tylko na zastrzyku z inhibitora P C S K dziewięć i co? No i ci pacjenci też nie mają dostępu do tego leku.
Panie profesorze, tu wspomnieliśmy o hipercholesterolemii rodzinnej i chciałam jeszcze wrócić do tego tematu, bo w tej chwili te cele y, to też są trudne do osiągnięcia. Mamy ten próg wejścia do programu sto sześćdziesiąt miligramów na decyli-, decy-, decylitr.
Mhm. Powyżej, L D L powyżej stu sześćdziesięciu.
Pana po, powyżej, tak. Jeżeli tego się nie ob-, nie obniża poniżej te, tego progu, y, pacjent dopiero może być włączony do programu, ale lekarze mówią, że to też jest zbyt wysoko postawiona poprzeczka, że ten próg powinien być zupełnie inny.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście. Ja myślę, że to, no, skoro wiemy, jakie są wytyczne i skoro wiemy, że to jest grupa wysokiego i bardzo wysokiego ryzyka, no to odpowiednio ten L D L powinien być tak naprawdę osiągnięty.
Mhm.
Już wiemy, no, przy grupie bardzo wysokiego ryzyka poniżej pięćdziesięciu pięciu, a przy grupie y, y, dużego ryzyka poniżej siedemdziesięciu.
Mhm.
Czy innymi słowy, taki uczciwy program dla pacjentów z hipercholesterolemią rodzinną powinien brzmieć dokładnie w ten sposób, że jeżeli L D L jest wyższy od siedemdziesięciu miligramów na decylitr na dużej statynie ezetimibie przez pół roku, to tak naprawdę ten pacjent już ma wskazania do tego, żeby otrzymać inhibitor P C S K dziewięć i to byłby program uczciwy i zgodny ze współczesną wiedzą.
Mhm. Czyli rozumiem, że dzisiaj pacjenci z hipercholesterolemią rodzinną nie do końca mogą się czuć bezpiecznie.
Nie do końca mogą się czuć bezpiecznie. Ja nie chcę lekceważyć tej grupy pacjentów, to jest bardzo ważna grupa pacjenta, pacjentów, tylko pamiętajmy, że ich jest mało w stosunku do tej olbrzymiej rzeszy pacjentów po zawale serca.
Mhm. Mhm. Zawałowców, tak.
I to jest ta grupa, na której powinniśmy się skoncentrować i na której powinniśmy przede wszystkim, no, myśleć o, o tej, o tej grupie pacjentów.
Mhm.
Nie wiem, czy możemy sobie pozwolić tutaj na takie już szczegóły wchodzenia w wytycznych, ale chciałbym o jednej rzeczy jeszcze powiedzieć.
Mhm.
Ja stosuję pewien dydaktyczny, uproszczony przekaz, mówiąc Państwu, że po zawale L D L ma wynosić poniżej pięćdziesięciu pięciu miligramów, tak?
Mhm.
Bo nowe wytyczne są trochę inne i one mówią, że w grupie po zawale mam osiągnąć L D L poniżej pięćdziesiąt pięć miligramów na decylitr i jednocześnie oraz, słowo oraz mówi, że musi mieć spełniony, muszę mieć spełniony pierwszy i drugi warunek. Pierwszy warunek L D L poniżej pięćdziesięciu pięciu miligramów na decylitr, a drugi warunek pięćdziesiąt procent obniżenia od pierwotnej wartości.
Mhm.
To zobaczcie Państwo, co to oznacza. Proszę sobie wyobrazić, że mam pana Kowalskiego, który ma zawał serca i ma przy przyjęciu, przy zawale pierwsze oznaczenie L D L cholesterolu i ma na przykład osiemdziesiąt miligramów na decylitr. Przy takim L D L-u też może się oczywiście przy innych czynnikach ryzyka zdarzyć, y, zawał.
Teoretycznie on ma mieć L D L poniżej pięćdziesięciu pięciu. Nie. On ma mieć L D L o pięćdziesiąt procent niższy niż pierwszy.
Mhm.
Tak jak Państwo sobie pięćdziesiąt procent obliczą z osiemdziesięciu, to on ma mieć L D L poniżej czterdziestu miligramów na decylitr, a nie poniżej pięćdziesięciu pięciu. Czyli on w karcie wypisowej dostaje już, na, m, powinien mieć taką adnotację, że wskazane osiągnięcie L D L cholesterolu nie pięćdziesiąt pięć, jak przed chwilą mówiłem, ale poniżej czterdziestu miligramów na decylitr.
Mhm. czterdzieści.
To jest nasz apel do lekarzy, żeby uważnie czytali wytyczne, bo po raz pierwszy jest tak, że jest nie tylko docelowa wartość L D L, ale l-, oraz musi być spełniony drugi warunek i tym drugim warunkiem jest pięćdziesięcioprocentowe obniżenie w stosunku do wyjściowej wartości.
Mhm. Mhm. Panie profesorze, to na koniec podsumujmy jeszcze, jakie Pana zdaniem są niezbędne takie praktyczne działania, które pozwolą na leczenie pacjentów zgodnie z tymi wytycznymi europejskimi, no i polskimi.
I ja myślę, rozpropagowanie i polskich, i europejskich wytycznych, to będziemy się starać jako kardiolodzy, jako Polskie Towarzystwo Kardiologiczne robić.
Mhm.
Implementacja tych zaleceń do zaleceń innych towarzystw, to już robimy. Muszę Państwu z dumą powiedzieć, że te nowe wartości lipidogramu docelowe weszły na przykład do wytycznych Polskiego Towarzystwa Nadciśnienia Tętniczego, mimo że jeszcze nie były ogłoszone te europejskie wartości.
Mhm.
Edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja lekarzy. A co, szanowni lekarze, moje koleżanki, koledzy lekarze pierwszego kontaktu, interniści, lekarze rodzinni powinni robić, o czym powinni pamiętać? Po pierwsze powinni pamiętać, że wchodzimy już do świata, gdzie właściwie zostały dwie statyny, tylko najsilniejsze, czyli atorwa i rosuwastatyna. Mówimy bye-bye wszystkim innym starym statynom. Ja złośliwy zawsze mówię w wykładach, że to jest homeopatia statynowa, więc mówimy nie homeopatii statynowej, stosujemy tylko najsilniejsze statyny, atorwastatynę i rosuwastatynę. Stosujemy je w maksymalnie tolerowanych dawkach.
Mhm.
Im większa dawka statyny, tym lepiej. Coraz szerzej ci lekarze muszą stosować ezetimib. Muszą pamiętać, że są świetne preparaty kombo, gdzie w jednej tabletce jest statyna ezetimib i muszą pilnie słuchać tego, co dzieje się wokół inhibitorów P C S K dziewięć, bo mamy nadzieję, że w końcu pojawi się program terapeutyczny także dla pacjentów wysokiego i bardzo wysokiego ryzyka w tej prewencji wtórnej, czyli dla pacjentów po zawale serca, po udarze mózgu, po rewaskularyzacji, po różnych innych incydentach sercowo-naczyniowych.
Mhm. Patrzymy zatem w przyszłość. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu, a gościem programu Oblicza Medycyny był profesor Krzysztof Filipiak z pierwszej Kliniki Katedry Kardiologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.